Wczoraj zrobiliśmy dwa kroki w drodze ku formacji naszego serca, aby przeżyć Paschę naszego Pana Jezusa Chrystusa głębiej niż miało to miejsce rok temu, dwa lata temu, trzydzieści, osiemdziesiąt lat temu. Chcemy te święta, chcemy Paschę przeżywać głębiej wraz z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Dziś chcemy zobaczyć tego Pana, który wczoraj objawił się nam jako, jako Bóg mocny, Bóg wielkiej czułości, Bóg miłości i delikatności, który wziął Ciebie w swoje święte i czcigodne ręce, który pokazał, że glina, którą, którą jesteś, ma w sobie potencjał arcydzieła. Chcemy w tej prawdzie zobaczyć też, jak Pan nam błogosławi, jak mówi dobrze o Twoim życiu, o, o Twojej codzienności, o Twoim myśleniu, o Twoim sercu, o Tobie jako Bożym dziecku, Bożym stworzeniu. Jak mówi dobrze, jak nam objawił wczoraj, że ma względem Ciebie i mnie plany, które są pełne pokoju, a nie zguby. I ta prawda ciągle trwa i ona będzie trwała każdego dnia, bez względu na to, czego będziesz doświadczał, czy czego doświadczasz dzisiaj, czego będziesz doświadczała. Ta prawda jest niezmienna i ona trwa. To jest niezwykle ważne, żeby tę prawdę przyjąć i nią żyć, dlatego że krok, który chcemy zrobić dzisiaj, a właściwie krok, który chcę Tobie zaproponować dzisiaj, on jest możliwy do uczynienia tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ja naprawdę mam świadomość tego i przyjmuję to sercem, że Pan ma mnie w swoich rękach, w rękach, których jestem bezpieczny, w rękach, które mi błogosławią, w rękach, które są święte i czcigodne, w rękach, które nie chcą mi zrobić krzywdy, ale chcą mnie doprowadzić do radości, do pokoju serca. Dzisiejszy krok w formacji naszych serc ku głębszego, ku głębszemu przeżywaniu Paschy wyciągamy znów z trzeciej modlitwy eucharystycznej. Jezus bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił i łamał. Chleb łamany to chleb, który jest rozrywany. To chleb, który jak się łamie, jak się rozrywa, to czuje się jego opór. Myślę, że każdy z nas kiedyś rozrywał bochen chleba. Chciałem przywieźć, wczoraj właściwie chciałem kupić w sklepie bochenek chleba, żeby on nam towarzyszył, taki cały, ale niestety pani w sklepie powiedziała, że, że jesteśmy tak bardzo wygodni, że już w sklepie nie ma takiego chleba, całego bochenka, są chleby krojone, a tutaj nie byłoby widać tego, co, co chcemy zobaczyć. Ale myślę, że każdy z nas takie doświadczenie ma. Chleba, który się rozrywa, chleba, który ma twardą skorupkę ze względu na to, że, no, że jest wypieczony i kiedy chce dotrzeć do tego, co jest najsmaczniejsze, to trzeba ten chleb pociąć, trzeba ten chleb rozerwać. I wtedy, kiedy czuję ten opór, kiedy, kiedy rozrywam ten chleb, to pojawia się to, co jest w środku, to, co jest miękkie, to, co jest smaczne, to, co dzieci lubią najbardziej. To, co jest w tym chlebie takiego najlepszego. I to jest bardzo trudny moment, bardzo bolesny, ale konieczny. Konieczny też dla nas. Proszę zobaczyć, że w tym drugim porównaniu do tego, że, że jesteś, jestem gliną, którą Pan formuje, to zobacz, że żeby to gliniane arcydzieło, które już jest wykonane, które już jest uformowane, żeby nadać mu kształt i żeby ono było bezpieczne, to co, co trzeba zrobić? Trzeba je włożyć do pieca, do wysokiej temperatury, żeby, żeby tą glinę, żeby to arcydzieło wypalić, bo gdyby nie było one wypalone w wysokiej temperaturze, w, w wysokiej temperaturze w, w piecu, to okazałoby się, że każdy, kto dotknąłby tego arcydzieła, to zostawiałby na nim swój odcisk, zostawiałby na nim swój ślad. To naczynie byłoby bardzo łatwe do zniszczenia. I zobacz, że dokładnie tak samo jest, jest z tobą i ze mną. Etap łamania czy etap wypalania to etap szczególnego zmagania i wątpliwości. To etap szczególnego oczyszczenia, też oczyszczenia intencji. To jest ten moment, w którym, kiedy jestem łamany w mojej codzienności, to z mojego, z mojego serca wychodzi prawda o mnie. Wychodzą różne intencje prawdziwe, wychodzi moja motywacja, wychodzi to, co, co mnie prowadziło do danego działania. Czyli jestem, jestem wypalany. Pokazuje się, pokazuje się na zewnątrz to, co tak naprawdę jest w środku.
Ale znów wracamy tu do pierwszego i drugiego kroku, że to czyni Pan, który, którego ręce są delikatne, który jest garncarzem, który wie, co robi. Nam to doświadczenie jest niezmiernie potrzebne, dlatego że zobaczcie, że bardzo często, kiedy spotykają nas trudności, to jakie mam myślenie? Bóg mnie opuścił. Bóg mnie nie słucha. I kiedy ja to widzę? Wtedy, kiedy ludzie przychodzą do mnie jako do księdza i mówią, niech się ksiądz za mnie modli, bo księdza Bóg wysłucha. A to, przepraszam bardzo, jestem jakiś lepszy? Fakt, że to, co mogę zrobić, a czego nie może zrobić inna osoba, osoba świecka, to odprawić Eucharystię. I to jest faktycznie szczyt modlitwy. To jest szczyt i źródło, jak powie Sobór. Ale dlaczego moja modlitwa, moja modlitwa prywatna ma być lepsza od twojej modlitwy, skoro przed Bogiem jesteśmy równi i On z taką samą miłością patrzy na ciebie, jak i na mnie? To bardzo często jest właśnie to doświadczenie, że, że ja prosiłem o coś, ja się o coś modliłem i mam wrażenie, że Bóg, no właśnie, w cudzysłowie, nie wysłuchał. No to teraz myślę, że każdy z nas ma takie doświadczenie, jeżeli wychowywaliście dzieci albo macie wnuki, że dzieciaki zawsze czegoś chcą, zawsze o coś proszą. Najchętniej, na przykład moja bratanica na śniadanie to jadłaby czekoladowe płatki z mlekiem i nutellę. Nic innego może nie istnieć. Ona by jadła tylko słodycze i, i byłaby wielce szczęśliwa. No i teraz proszę sobie wyobrazić, że mój brat z moją bratową podają swojej córce tylko to, czego ona chce. Ona od rana do wieczora żywi się płatkami śniadaniowymi, oczywiście tymi czekoladowymi, nie będę lokował produktu, ale wiadomo, o co chodzi, i nutellą. No i tak jest przez tydzień, miesiąc, rok, pięć lat. Jak będzie wyglądała ta dziewczynka? Jak będą wyglądały jej zęby? Jak ona będzie się czuła? I dokładnie tak samo jest z Panem Bogiem. Gdyby Bóg wysłuchał i wypełnił wszystkie moje modlitwy, to ja nie wiem, co by ze mną było. Na pewno byłbym wielkim egoistą i myślę, że nie stałbym tu i teraz, nie byłbym księdzem. I po trzecie, ja nie wiem, czy w ogóle bym żył. Nie wiem, czy bym żył. Gdyby Bóg wysłuchiwał wszystkich moich, wszystkich moich modlitw od samego początku do teraz. Nie wiem, czy bym żył.
I zobacz, że ten etap łamania to jest etap, no właśnie, oczyszczenia. W księdze Syracydesa, yy, przepraszam, Mądrości Syracha, czytamy takie słowa. Synu, jeżeli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenie. Synu, jeżeli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swoją duszę na doświadczenie. Dlaczego mi to doświadczenie jest potrzebne? Kiedy przychodzi doświadczenie łamania, kiedy przychodzi doświadczenie, w którym, no właśnie, czuję się jak ten chleb, który jest rozłamywany, rozdzierany. I takie jest moje serce w tym momencie. To po pierwsze, to o czym mówiliśmy, pokazuje się moja faktyczna motywacja. Czyli wychodzi prawda o mnie, o tym, na czym mi tak naprawdę zależy. Po drugie, łamana jest moja pycha. Gdyby nie było łamania, to miałbym oczy utkwione tylko w sobie i mówił, ja jestem do wszystkiego zdolny, ja mogę wszystko. Kiedy przychodzi łamanie, to okazuje się, że to jest moment, w którym potrafię stanąć w pokorze, w którym widzę, że ja tak naprawdę nie mogę nic, a wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Ja sam nie mogę nic, ale wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Moment łamania to jest moment też łamania takiego zadufania w sobie. I w tym momencie rodzi się zaufanie do Pana Boga. W momencie łamania, w momencie wypalania, kiedy przychodzą na mnie trudne sytuacje, ja już nie mogę liczyć na siebie, na swoje talenty, na swoje umiejętności, ale kieruję moje spojrzenie do, do Pana, na Niego. Kieruję moje serce do Niego. I po trzecie, kiedy przychodzi moment łamania, to łamana jest moja wiara, która jest wiarą tylko i wyłącznie wiarę z tradycji. Czyli taka wyuczona, że ja muszę być na mszy świętej, ja muszę się pomodlić. Kiedy przychodzi moment łamania, kiedy przychodzi doświadczenie, to taka wiara nie wytrzymuje. Zaczynają pojawiać się wątpliwości, pytania. Czy Ty, Boże, mnie opuściłeś? Czy Ty w ogóle jesteś? Czy Ty istniejesz? Dlaczego mnie zostawiłeś? To jest ten moment, w którym no, ta wiara pęka, ale rodzi się nowa. Rodzi się wiara prawdziwa, która jest relacją. I okazuje się, że kiedy przychodzę na mszę świętą, to już nie przychodzę z tradycji, dlatego że muszę, ale dlatego, że chcę się spotkać z moim Panem, dlatego, że On mnie podźwiga w moim utrapieniu, w moim bólu, w moim cierpieniu, w moim łamaniu. Z Nim łamanie mogę przechodzić, mogę przeżywać.
Okazuje się, że, że staję przed Nim i zaczynam to, o czym mówiliśmy wczoraj, wylewać przed Nim swoje serce, opowiadać Mu o sobie, o tym, co jest piękne w moim życiu, ale też o tym, co jest trudne, bo ja nie widzę innego ratunku. To jest dokładnie ta sama ta sytuacja, którą dzisiaj przeżył urzędnik królewski w Ewangelii. Dlaczego on przyszedł do Pana? Dlatego, że już ręce mu opadały, syn mu umierał. On był łamany. I to było dla niego motywacją, żeby przyjść do Pana. I w tej sytuacji Pan zadziałał, bo on uwierzył Słowu. I co widzimy w Ewangelii dalej? Że nawrócił się on sam i cała jego rodzina. Wszyscy zaczęli głęboko wierzyć w Boga. Tam narodziła się wiara, która jest relacją, która jest oddaniem. Co jest dzisiaj dla ciebie takim momentem łamania w twojej sytuacji, w twojej codzienności? Może to jest codzienność w małżeństwie. Doświadczenie jakiejś niesprawiedliwości, jakiegoś niedocenienia starań. Może, może to jest choroba alkoholowa twojego męża, twojej żony, która, która łamie cię w środku, bo pragniesz dobrego małżeństwa, pragniesz, pragniesz pokoju, a nie zguby. Pragniesz głębokiej relacji z twoim mężem, z twoją żoną, z twoimi bliskimi, a nie możesz sobie, nie możesz sobie poradzić i zostajesz sam. Może to jest twoja choroba. Widzisz, że, że nie domagasz. Widzisz, że jest gorzej niż rok, dwa, pięć, dziesięć lat temu. Nie możesz sobie z tą chorobą poradzić i wołasz do Boga i, i krzyczysz do Niego i, i ta sytuacja cię niezmiernie łamie. A może ktoś odszedł z twoich bliskich. Odszedł, bo cię porzucił, pozostawił. A może odszedł po prostu do Pana. Umarł. I do dzisiaj doświadczasz ogromnej samotności, którą próbujesz różnymi innymi sposobami zapełnić. Niezwykle cię to łamie. Doświadczenie samotności. Może to jest doświadczenie jakiegoś fałszywego oskarżenia. Inni patrzą na ciebie i mówią o tobie źle, a ty wiesz, jaka jest prawda, jaka jest prawda o tobie. I tak samo niezmiernie cię to łamie. Może to jest grzech, który cię upodlił, który cię zmiażdżył, który cię złamał, który pokazał, że, że sam, sama nie dasz rady. I teraz nie możesz sobie z tym grzechem poradzić.
I Pan zaprasza cię do sakramentu pokuty i pojednania, żeby ten grzech z ciebie ściągnąć, żeby znowu towarzyszyć ci od tego momentu, od momentu grzechu, żeby cię z grzechu podnosić. A może to są zwykłe trudności i rozproszenia w modlitwie. Mnóstwo ludzi przychodzi do sakramentu pokuty i pojednania i spowiada się z tego, że, że ma rozproszenia na modlitwie. Proszę księdza, ja się staram, ja robię wszystko, żeby nie mieć rozproszeń, a ja nie mogę doko- dokończyć dziesiątki różańca. A ja nie mogę wytrwać w pacierzu, bo mam ciągle rozproszenia, ciągle przychodzą mi jakieś myśli. Myśli natrętne. I to jest mój grzech. To nie jest grzech, ale to jest łamanie. Jeżeli, jeżeli walczysz, to nie musisz się z tego spowiadać. Co więcej, nawet nie powinieneś, nie powinnaś się z tego spowiadać, bo to nie jest grzech. Ale to jest zmaganie. Kiedy staję przed Bogiem i wiernie w tym łamaniu, w tej, w tych rozproszeniach, w tej trudności na modlitwie, kiedy wiernie trwam na modlitwie, mimo wszystko, to jaki to grzech? Toż to zasługa. Bo stoję wiernie przy Bogu, mimo to, że modlitwa w tym momencie nie przynosi mi przyjemności, radości, ale jest dla mnie utrapieniem. To przecież jest łamanie serca. I to jest piękne. A może twoim łamaniem dzisiaj są jakieś niepowodzenia, problemy w pracy, w życiu codziennym. Czujesz się cały czas, jakbyś szła, jakbyś szedł pod górkę. Ciągle jest zmaganie i nie widzisz końca, nie widzisz żadnych rezultatów. Jaka jest w tym dobra nowina? Dobra nowina jest taka, że kiedy chcemy złamać chleb, który jest spieczony, to musimy przycisnąć go do siebie. To bardzo często musimy go w pewien sposób, w cudzysłowie, przytulić, żeby go rozerwać. I zobacz, że kiedy Pan pozwala na to, żebyś doświadczał, żebyś doświadczała trudności w swoim życiu, to On nie wypuszcza cię ze swoich rąk. Jeszcze bardziej cię przytula do siebie, jeszcze bardziej przyciąga cię do swojego serca i zaczyna przełamywać egoizm, pychę, zaczyna przełamywać to zadufanie w sobie, aby wyszło z ciebie to, co jest prawdą, ale też to, co jest najpiękniejsze, żeby uformować, żeby wypalić uformowane naczynie, arcydzieło.
I zobacz, że dokładnie takie same łamanie przeżył nasz Pan w Wielki Piątek. Kiedy rozpoczyna się Jego droga krzyżowa właściwie już w Wielki Czwartek, w nocy, po ustanowieniu Eucharystii, kiedy idzie do ogrodu oliwnego, kiedy zaczyna się modlić w Ogrójcu, kiedy pozostaje tam sam, uczniowie już w pewien sposób w tym momencie go zdradzają, zasypiają, pozostawiają samym, nawet bez tego zaplecza modlitewnego, który, który mu obiecywali, do którego ich wezwał Pan. Rozpoczyna się lęk, panika, krwawy pot, samotność, ze świadomością tego, co będzie zaraz. I co mówi Pan? Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, bo ja tego nie uniosę. Zabierz to ode mnie, bo ja tego nie wytrzymam, nie wytrzymam tego łamania. I co robi w tym momencie Pan? Wytrwale na modlitwie, w jedności z Ojcem. On sobie przypomina to, że Ojciec nigdy nie wypuścił go i nie wypuści go ze swoich rąk. Jestem synem Boga. Bóg dał mi doświadczyć tego, że mnie kocha, że jest przy mnie. I co jest owocem tej modlitwy? Kolejne słowa. Ale nie moja wola, lecz Twoja niech się spełni. I czy na tym kończy się droga krzyżowa? Czy na tym kończy się łamanie? No nie. Ta droga krzyżowa dopiero się rozpoczyna w tym momencie. Ale Pan wie, kim jest. Wie, kim jest przed Bogiem, jak Bóg na niego patrzy, jego Ojciec. Prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek przeżywa takie samo zmaganie jak ty i ja. I ostatecznie, kiedy wisi na krzyżu, woła to, czego, co często rwie się nam z serc. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Doświadczam samotności, jestem sam w tym wydarzeniu, w tym łamaniu. I ostatnie słowa Pana przed oddaniem ducha to słowa: Ojcze, Tato, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Wykonało się. Tato, Ty ciągle jesteś przy mnie, Ty ciągle byłeś przy mnie przez całą drogę krzyżową, Tato. Ty miałeś mnie w swoich rękach. Tato, przez całe łamanie fizyczne i duchowe, Ty cały czas miałeś mnie w swoich rękach, dlatego tutaj jestem. I w te Twoje ręce, w których Ty mnie trzymasz, oddaję swojego ducha. Zobacz, że ten moment zmagania Pana na krzyżu to jest dokładnie ten moment, którego być może Ty doświadczasz dzisiaj w różnych wydarzeniach, w większej lub w mniejszej formie, mocniejszej bądź słabszej. Ale to jest ten moment, ten moment, który w szczególny sposób upodabnia Ciebie i mnie do Boga, do Jezusa Chrystusa, do cierpiącego sługi.
Zachęcam Cię do tego, abyś wtedy, kiedy przeżywasz takie, takie trudności, takie łamanie, żeby w ciszy uklęknąć po prostu przed krzyżem. Nic nie mówić, nic nie mów w tym momencie, ale patrz na krzyż i zobacz, jakie łamanie przeżył Pan. I połącz swoje łamanie z Jego łamaniem. Dołącz do Jego drogi krzyżowej ze swoim cierpieniem. Zjednocz się z Nim. To jest niezwykle uwalniające. To rodzi niezwykłą ufność. Zobacz, że gdy potrzebujesz operacji, gdy idziesz do szpitala, kładziesz się na stół operacyjny, przychodzi chirurg, to pozwalasz mu siebie kaleczyć. Pozwalasz na to, żeby chirurg rozciął twoje ciało, żeby sprawił ci ból, mimo że w tym momencie jesteś w narkozie, pewnie masz świadomość tego, że jak się wybudzisz z narkozy, to przecież będzie bolało. Więc dlaczego pozwalasz na to, żeby chirurg sprawił ci ból? Dlatego, że on zna twoją chorobę. Dlatego, że on zna twoją chorobę i wie, jak ciebie uleczyć. I dzisiaj zapraszam cię do dokładnie takiej samej dyspozycji serca, do tego kroku, który jeżeli chcesz, to musisz wykonać sam albo sama. Nikt tego kroku za ciebie nie wykona. Oddania się w ręce Pana, zgodzenia się na to łamanie, które dzisiaj przeżywasz, na te trudności, które dzisiaj przeżywasz, ale też na te, które będziesz przeżywać i będziesz przeżywała. Podpisanie takiego czeku in blanco. Panie, ja się zgadzam. Panie, ja staję przed Tobą ze świadomością tego, kim dla Ciebie jestem, ze świadomością tego, kim Ty jesteś dla mnie. Staję przed Tobą ze świadomością, jak na mnie patrzysz, że trzymasz mnie w swoich rękach, że mi błogosławisz. Ja widzę, że chcesz dla mnie dobra, że chcesz wypalić moją pychę, mój egoizm, chcesz uczynić mnie świętym, chcesz uczynić mnie swoim przyjacielem. Chcesz uczynić mnie miłością dla innych. Dlatego, Panie, chociaż odruch mojego serca jest, jest zupełnie przeciwny, że wzdrygam się przed bólem, przed cierpieniem, chcę się go pozbyć, to, Panie, ja staję przed Tobą z sercem wolnym, bo wiem, że Ty jesteś miłością, która pragnie dla mnie dobra. Dlatego wierzę i wyznaję to, że, że Ty się mną zajmujesz. I dzisiaj zgadzam się na, na to łamanie, do którego mnie zaprosiłeś, na które pozwoliłeś, bo wiem, że jestem w Twoich rękach. Wiem, że masz dla mnie plany pełne pokoju, pełne miłości.
Ale nie potrafię dźwignąć tego łamania, tych trudności, które przeżywam w swoim życiu, w swojej codzienności. Dlatego, Panie, poślij do mojego serca dar Ducha Świętego i umocnij mnie, podnieś, wzbudź w moim sercu zaufanie do Ciebie i pozwól mi przetrwać to łamanie. Pozwól mi być w tym łamaniu z Tobą, ze świadomością, że Ty nigdy nie przestałeś na mnie patrzeć, nigdy nie wypuściłeś mnie ze swoich rąk. Proszę Cię, Panie, przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem. Pobłogosław, połam i rozdaj, rozdaj głodnym braciom. Amen.